Cześć! Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego po 40 tak trudno jest schudnąć? To nie jest twoja wina. Po prostu twój metabolizm przechodzi naturalną zmianę. Ale mam dla ciebie świetną wiadomość. Odkryłem sprawdzone sposoby na skuteczne odchudzanie po 40. Bez głodówek, bez wyniszczających diet i bez spędzania godzin na siłowni. W moim nowym e-booku Nowa Ty po 40 znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Proste strategie żywieniowe dostosowane do twojego wieku, łatwe ćwiczenia, które możesz wykonywać w domu oraz sekrety przyspieszania metabolizmu po 40. Przestań się frustrować niedziałającymi dietami. Kliknij w link w bio i pobierz swojego e-booka już dziś. Dodatkowo pierwsze 50 osób otrzyma bonus, indywidualny plan żywieniowy na pierwszy miesiąc. Jeśli spodobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Będę dzielić się z Tobą kolejnymi sprawdzonymi poradami. Do zobaczenia w następnym filmie.